I witam wszystkich bardzo serdecznie w nowej, na mojej PlayStation Vicie, czytaj PlayStation TV. I tak, ci, którzy mniej więcej orientują się w moich planach odnośnie nagrywania, zapewne pamiętają, albo też nie pamiętają, że tak, GTA 3 się skończyło, to na miejsce GTA 3 miała wejść Persona 5 w wersji Royal. I taki był plan, ale tak się składa. <laughs> I to jest zabawna historia, ponieważ ten stan rzeczy zawdzięczamy temu, że zachciało mi się streamować Personę 4 Golden, która jest na ten moment ekskluzywem na PlayStation Vicie. Oczywiście, jeżeli mówimy o konsolach, pomijając wersję Steamową, której nie lubię, ale to mniejsza o to. Generalnie chęć streamowania Persony 4 Golden sprawiła, że musiałem coś wymyślić, żeby nagrywać obraz z PlayStation Vity. I w jaki sposób można to uzyskać? Otóż znalazłem jeden sposób na to, żeby przy podłączeniu PlayStation Vity do komputera, żeby OBS odczytywał ją jako urządzenie do przechwytywania wideo. Jest taka opcja, żeby zmodyfikować PlayStation Vita, żeby tak się zachowywała. Czyli po prostu, żeby jakby te rozwiązanie polegało na tym, żeby zamienić PlayStation Vita trochę w kartę do przechwytywania, której obecnie używam do nagrywania z konsol. Ale nie chciałem tego robić z takiego względu, że moja PlayStation Vita jest połączona z moim kontem PSN, a za przerabianie konsol grozi shadowban na PSN-ie. A tego nie chcemy, więc oczywiście można byłoby kombinować, żeby odłączyć ją od neta i w ogóle bla bla bla, ale okazało się, że istnieje prostsze rozwiązanie. I te rozwiązanie polegało na tym, że zaopatrzyłem się na Allegro za niemałe pieniądze, dodajmy, konsolę, która nazywa się PlayStation TV. I jest to konsola, która miała być rzekomym, bardzo dosyć przestarzałym rozwiązaniem do streamowania obrazu z PlayStation 4 do komputera. Nie mam pojęcia, jak to miało działać, ale tak się składa, że PlayStation TV to jest taka mała konsolka, która ma ekosystem, która ma system operacyjny PlayStation Vity. Czytaj, gry z PlayStation Vity działają.
Nie wszystkie, są wyjątki, ale z tego co sprawdzałem, to <clears throat> ta gierka, w którą sobie dzisiaj zagramy, raczej działa. A zagramy sobie oto w ten tytuł, jakim jest Grand Theft Auto Liberty City Stories. I generalnie zanim do tej gierki przejdziemy, to jeszcze info, że po tej gierce przejdziemy sobie do Vice City Stories, a Chinatown Wars pominiemy, bo mi się nie podobała. Poza tym Chinatown Wars to jest już gierka osadzona w uniwersum HD zamiast 3D, więc spasuje. Jeżeli ktoś chce te GTA, które wyszły później po San Andreasie, to odsyłam na kanał Drakona, bo on ma w planach nagrywać z tego co wiadomo na pewno czwóreczkę, ale czy piątkę to nie wiem, bo pierwotnie gierka mu się nie spodobała, ale jak dał jej drugą szansę, to się coś zmieniło. Dobra, nieważne. Dobra. Zacznijmy może gierkę. Generalnie kilka słów o gierce. Liberty City Stories jest to spin-off do trylogii 3D. Akcja jest osadzona na, z tego co wiadomo, rok albo 2 lata przed wydarzeniami z GTA trójki. Z tego co pamiętam. I w tej gierce wcielimy się w postać Tony'ego Cipriani. Tak, dokładnie tego samego grubaska, który dawał nam zlecenia w GTA trójce. I generalnie gierka wyszła na PlayStation 2, z tego co mi wiadomo. Ale potem na premierę PSP wyszła też na konsolę PlayStation Portable, czyli PSP. I w tą wersję sobie dzisiaj zagramy. Z tego co wiadomo, nie różni się zbytnio od tej wersji z dwójki. I generalnie z tego co wiadomo, gry z PlayStation, z PSP były emulowane na PlayStation Vita, ale nie jest to jakoś skomplikowana emulacja, więc myślę, że będzie jak najbardziej ok. Gdyż generalnie jak tylko mogę, to unikam rozwiązań emulacyjnych, bo za nimi nie przepadam. Ale to się bardziej tyczy tych nieoficjalnych PC-owych emulatorów, z nimi jest pełno problemów, a Sony robi ogarnięte emulatory. Raczej nie miałem z nimi problemu.
Aczkolwiek to są dosyć proste emulatory. Czyli bez tych wszystkich save state'ów oraz konfiguracji, wierności, emulacji i tak dalej. Są to dosyć proste emulatory, które mają po prostu odtworzyć gierkę tak jak działała na starym sprzęcie. Koniec historii. Daran, dan, daran, daran, daran. Generalnie słychać klimaty mafijne z tej sycylijskiej mafii. Czuć Sycylię, krótko mówiąc. Oj, to jest chyba nasz główny bohater, jeśli mi pamięć nie myli. Generalnie ja tą gierkę przeszedłem tylko raz w życiu, więc też mogę pewnych rzeczy nie pamiętać, ale takie myślę, że najważniejsze rzeczy kojarzę. I o nie, nie mówcie mi, że wczytasz mi save, czy nową gierkę. Dobra, wszystko jest pod kontrolą, odpalam nową gierkę, bo obawiałem się, że save mi wczyta mój save z przejścia gry. Oj, to jest bardzo fajny motyw, który mi się podoba i gra ma plusika. Zaraz go usłyszycie. Jeszcze chwilka. Halo, halo, 007, zgłoś się. I... A, zremiksowana wersja głównego motywu z GTA trójki. Fajny smaczek, aczkolwiek wolę oryginał, ale też można tak fajnie się pogibać do tego. No ale jeśli chodzi o główny motyw muzyczny tej gierki, to jest taki sobie.
Hey, so there he is, huh?
Hey.
<laughs> So listen, Tony, I know you did a good thing for us, and I know you've been lying low for a long time. So I want you to take it easy for a while, huh? Vincenzo will look after you. You need some money? Ask him. You need a job? Lucky will take care of you. What more could a family guy ask for? Even my son done got it so good.
But...
Mr. Leone, I thought we got history. I mean, I've done a lot for this family. And now you're expecting me to take orders from this. Well, it just doesn't seem right.
No i dobra, postaram się przetłumaczyć, o czym oni mówią, jak się skończy, bo jednak brak napisów trochę utrudnia takie tłumaczenie na...
Tony, I know what you did, and no one is more grateful than me, honestly. But the idea that you walk in here and start to question my leadership right away is, quite frankly, out of order. Capiche?
I understand, boss.
So when you need something, give Vincenzo a call down at Atlantic Quay. He'll take care of you. Won't you, Lucky?
Of course, boss. Anything you say. Tell you what, we can go there now.
No, taki trochę pajac w garniturze. Coś jak synalek tatusia robiący karierę. No ale cóż. Generalnie z tego co ja
Got you a nice little place to stay, Tony.
Dobra.
It's got you written all over it. We'll head there first.
Oczywiście pierwsza misja zgodnie z tradycją GTA.
Your call, Hart.
Tutaj się też to za bardzo nie zmienia w tej gierce. Tradycją GTA jest to, że pierwsza misja to przeważnie jest zapoznanie, po prostu pokazanie bohaterowi, który przybył do miasta, gdzie teraz będzie mieszkał i z tego co wiadomo, ta tradycja urywa się na piątce. Piątka chyba była, z tego nie jestem pewien, ale piątka chyba była pierwszą grą, która się wyłamuje właśnie z tego schematu, ponieważ w piątce wszyscy od razu byli zalokowani już w Los Santos, więc nie było potrzeby realizowania takiej misji, ale generalnie o co chodziło? Generalnie krótko o fabule, o to co wiemy. Tony Cipriani wrócił do Liberty City po dłuższej nieobecności, udał się do szefa mafii, dla której pracuje, czyli do Leona Salvatora, który no z trójki wiemy już jak skończył. Mianowicie źle. Z tego co pamiętam, u mnie skończył z kulką ze snajperki w głowie. Albo w brzuchu. Ale to nieważne. I generalnie wróci, tam oczywiście wraca Salvatora. O, fajnie, że byłeś takim zajebistym asetem rodziny i tak dalej, bla bla bla. I jeżeli potrzebujesz roboty, czegoś tam zgłoś się do tego typa. Co to niemu się tak niespecjalnie podoba, ponieważ on gadał, że oddał duszę rodzinie, bla bla bla, ale ten. I że teraz ma przyjmować rozkaz od tego lalusia, no i w sumie tak trochę kurwa mu się nie dziwię, ale generalnie ja mimo wszystko chciałbym mieć napisy, jeżeli mi gra na to pozwoli.
O, widzicie, mamy kontrolki z PSP jeszcze. Ja akurat używam DualShocka, ale to nie szkodzi, ponieważ mamy dokładnie tyle kontrolek, ile nam jest potrzeba. O, już dziękuję Ci, Gro, że dajesz nam taką możliwość, żeby mieć napisy w cutscenkach. No ale z tego, co pamiętam, sterowanie... A, i musimy przywyknąć do tego, że prawy analog nie działa. Zapomnijcie, jest to spowodowane tym, że jest to emulacja z PSP, a PSP najzwyczajniej w świecie nie posiadało najzwyczajniej w świecie tego prawego analoga. Dopiero PS Vita dopiero dostała prawy analog. Który był generalnie analogi w PS Vicie mnie wkurwiają, bo są zajebiście nieprecyzyjnie, ale cóż, ale cóż.
Home sweet home. You This shithole is supposed to be my home? Oh, I think it's very you. You disrespected old Vincenzo.
Generalnie moim zdaniem PlayStation Vita
Now you guy, get your ass upstairs and go put on those white clothes.
okej, może miała szansę być potencjałem, gdyby nie taki problem, że generalnie powiem tak, PlayStation Vita na pewno zrobiłoby ogromne wrażenie, gdyby nie to, że wyszła w momencie, kiedy już się pojawiały smartfony oraz tablety, gdzie tam też mieliśmy sterowanie dotykiem, a tak troszeczkę Sony się chwaliło takimi bajerami, że patrzcie, PS Vita, dotykowy ekran jest fajnie.
I don't got all day, so move.
No tylko co z tego, skoro tak naprawdę na PS Vita wyszła tylko Persona 4 Golden i to jest jedyny tytuł godny uwagi, więc well. Jeszcze Assassin's Creed Liberation wyszedł było początkowo ekskluzywem na PS Vita, ale dostało potem wersję na Playa 4, więc well. Oj, generalnie już to jest zabawne, ponieważ mamy tutaj płytkę i płytkę nam, no w sumie okej, nie ma w tym nic dziwnego. Generalnie jeżeli pamiętacie, w Vice City ikonką zapisu gry była... Ikonką zapisu gry w Vice City była taka kaseta magnetowidowa. Oj, teraz jesteśmy śliczni. Na razie zasejwować nie możemy, bo jesteśmy w trakcie misji. W San Andreasie to była dyskietka, co też ma sens, bo już komputery jeszcze tak nie miały. Trójka nie miała w ogóle ikonki save'a, bo w trójce save'owało się przez wejście do kryjówki, co było mierne. A tutaj mamy płytkę już CD, gdzie CD właśnie w tych czasach, kiedy rozgrywa się akcja tej gry, wychodziły już do użytku powszechnego.
No taki tam mały smaczek, ale fajnie.
Take me to my place.
No i generalnie pierwsza misja w GTA typowa, po prostu typowa misja w GTA. Jedź do swojej kryjówki, żeby pokazać ci, gdzie mieszkasz, zawieź mnie do jakiegoś miejsca, koniec misji. I z reguły jakieś pieniążki na dzień dobry. Chociaż, a już chciałem powiedzieć, że San Andreas też się tak trochę chyba wyłamuje, ale z drugiej, chociaż dobra, San Andreas troszkę inaczej to rozwiązał, ale schemat jest podobny. Po prostu różniło się to tym, że musieliśmy dojechać sami, bez niczyjej pomocy do naszej kryjówki na Grove Street. Ale Vice City miało ten schemat, trójka miała ten schemat, czwórka miała ten schemat, gdzie czwórka to w ogóle jest inne uniwersum zupełnie.
About money, Tony. The only family that pays the bills around here. Me, Daddy Vincenzo over here.
Tak, dziękuję, że płacisz moje rachunki.
Now on, you work for me. I better see you back here real soon.
Szkoda tylko, że efektem ubocznym tego, że płacisz moje rachunki, jest to, że tak trochę jestem twoją dziwką w tej grze. No ale do czasu. Generalnie raczej będę się powstrzymywał od spoilerów z tej gry, gdyż zdaję sobie sprawę, że to może być jedno z tych mniej znanych GTA w Polsce, a jest to spowodowane tym, że to GTA, jak i GTA Vice City Stories nie wyszło na PC-cie.
Liberty City News has been dealt a hard blow today. Transport workers across the city took industrial action in sympathy for beleaguered ferry workers whose livelihoods are threatened by the construction of the new Porter Road Tunnel. Neither side in this lawsuit is keen to give any ground. Union Jane Holland said yesterday that she will bring the mayor to his knees before she's left.
Chyba że już wyszło, a ja o tym nie wiem. Ale szczerze mówiąc, tak trochę wali mnie, czy coś jest na PC-cie, czy nie.
More later on
Dla mnie liczy się to, że albo jest na PlayStation 3, albo 5, 4 i mi to wystarczy. I sobie przypomniałem Shin Megami Tensei 5, której kurwa jest na Nintendo. No trochę chujowo. Ale cóż, nic z tym nie zrobimy. Dobra, i pytanie, czy zmieścimy jeszcze jedną? A, zrobimy jeszcze jedną misję. O, generalnie to było też typowe dla PSP. To jest defaultowe menu zapisu z tej konsoli. Podobne menu było w PlayStation 3. Aczkolwiek nie wszystkie gry korzystały z takiego, ale większość raczej. Z tego co mi wiadomo, znaczy Final Fantasy 13 na pewno korzystało z takiego menu.
Generalnie wygląda dla mnie trochę dziwnie, ale może dlatego, że... Choć, a nie, czekajcie, ja miałem kiedyś PSP i pamiętam, że grałem kiedyś w Tomb Raidera Legends i Anniversary, gdzie Tomb Raider Legends był tak katastroficznym portem na PSP, że to się w pale nie mieści.
Weird people.
Gra po prostu lagowała w trzy dupy.
The savages told us how to
A jeszcze dodajmy, że miałem najgorszą rewizję PSP, bo była to ta budżetowa wersja bez karty sieciowej nawet.
This side of Jamestown, American feasts that include fish and raw turnips.
Więc generalnie not fucking cool.
Plus, the kids can put on pilgrim
Ale PlayStation Vita już miałem normalną, bez udziwnień, zwłaszcza że chyba wyszły tylko dwie rewizje PlayStation Vita, które się różniły głównie ekranem, z tego co pamiętam.
We got a dealer working our North Chinatown patch. The lazy bastard ain't brought any cash in in days.
Okej.
Maybe he get off his ass and do some acting like a bitch.
Okej, czyli pora zadrzeć z triadą. Możliwe, że w tej grze wyjaśni się też, dlaczego Tony tak nienawidzi triady.
Kinda reminds me of you. What are you trying to say? I ain't trying to say nothing. I'm telling you to get over there and make sure those assholes goddamn money.
Bo jak zapewne pamiętacie, Tony miał dużą obsesję na punkcie triady, nienawidził gnojów. Chyba jeszcze bardziej niż Forellich. Ale generalnie Forelli w GTA Trójce to już się nie liczyli praktycznie, gdyż zginął ich taki ostatnia ważniejsza osoba, więc... Generalnie ktoś jeden z moich widzów pod jednym z odcinków GTA Trójki napisał mi, że prawdopodobnie rodzina Forelli upadła. Dlatego, że po prostu już zarząd cały padł. Bo Sonny Forelli zginął na końcu Vice City, to tam widzieliście albo też i nie. A Claude w poprzedniej części zabił też innego pionka Forellich, więc no podejrzewam, że mafia raczej upadła. Raczej świetlanej przyszłości nie miała. No ale ważne, że Salvatora mafia jeszcze jako tako się trzyma. Dobra, i tutaj pewnie ta misja to będzie jeden wielki tutorial bicia.
So, Vincenzo tells me you're too chicken shit to work your patch.
Hey, man, I'm no chicken shit. I've been ill as all. <coughs> I go back to work tomorrow. Maybe the day after.
Oh, I think you're gonna work today. Like it or Not.
I co, trzeba będzie mu natrzaskać? A nie, trzeba będzie go zabrać po prostu do roboty. A, weźmy se motor. Oj, generalnie też bardzo ciekawe.
I don't feel so good.
Generalnie w końcu w Liberty City zniosło zakaz motorów, ponieważ jak zapewne pamiętacie, motocyklów nie było w trójce.
Okay. Well,
Listen, man, I told you.
Pojawiły się dopiero w GTA Vice City i twórcy nawet w zabawny sposób to uzasadnili, dlaczego ich nie było.
Vincenzo Leone
sure.
Dlatego, że były razem z psami i innymi rzeczami, które nie występowały w trójce, zabronione.
Don't lie. Now, Matt is your Mr.
Czajcie, jakie to jest sprytne?
No, my father taught
Żeby wytłumaczyć, dlaczego coś nie trafiło do GTA, bo było nielegalne w tym uniwersum i już.
and I ain't talking interest. Have you ever heard of a coat hanger? Yeah? How can you be so dumb? Did you climb the
No i generalnie kolejna prosta misja, za którą dostaliśmy 100 dolarów. Jak widzicie, w
Remember myself a few months ago with Chuck.
czasach, kiedy odbywały się wydarzenia tej gry, inflacja jeszcze nie poszła tak tragicznie do góry, gdzie za takie roboty to z reguły się dostawało 1000 dolarów, a 10 tysięcy za misję to była standardowa stawka nawet jeszcze w pierwszej połowie gry.
Now, she blames herself because her marriage didn't work.
Gdzie w Vice City oraz w San Andreas to trzeba było kawałek trzeba było pograć, żeby jakieś hajsy dostawać, zwłaszcza że kurde w San Andreasie dali ten badziewny respekt zamiast pieniędzy.
Hold strong. And don't be afraid to get graphic.
Co było irytujące, ale i tak ekonomię w San Andreasie nie trudno było rozpiździć. Zresztą wszystkie części łącznie z częściami z HD miały spieprzoną ekonomię. Aczkolwiek czwórka już zaczęła coś to korygować, bo było więcej rzeczy, na które można było wydawać kasę. Vice City w sumie też na pierwszy rzut oka można było pomyśleć, że Vice City, a Vice City, no to tam było cacy, bo się kupowało te nieruchomości, ale szczerze mówiąc, jak się kupi już to z 3-4 nieruchomości kupione już mamy więcej kas niż potrzebujemy. Dobra, ale to by było na tyle, jeśli chodzi o pilotażowy odcinek nowej serii Zagrajmy w Grand Theft Auto Liberty City Stories. Seria, która wskakuje na poniedziałek, na piątkową serię. Odcinki będą się pojawiać z tej serii co piątek o 19:00. A póki co to mówił Marshall i życzę wszystkim widzom miłego wieczoru.